Hej, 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 siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj kontynuujemy naszą grę The Bunny Graveyard. Ja już nie przedłużam, no i zaczynajmy. Lecimy. Tam nie zobaczyliśmy tego. Hop, tego. Góra, lewo, dół, enter, prawo, bo kropek nie używamy. Chciałbym cię poprosić o jedno, widzu, żebyś zostawił suba i lajka. No i lecimy. Uhu, czyli góra, lewo, dół, enter, prawo. Dobra, zapamiętać. Wskakujesz. No to ja też. I co? Królik, przekreślony królik. Okej. Puk, puk. I co, czego on nas chcą? Hasło. Góra, lewo, dół, enter, prawo. Hehehe. Dobra, wchodź. Idziemy. Jeśli wejdziesz do środka, nie będziesz mógł wrócić do ogrodu. Wchodzisz mimo to? Oki. No to wejdę. Co mi szkodzi? Dobrze, lecimy. Pędzimy, pędzimy, pędzimy jak wichura. Pędzimy jak wichura. Oj. No i jak? Gdzie my idziemy? O nie, paliło mi się, marnuje. Niestety muszę zakończyć odcinek. Żartuję. Dobra, jakby tutaj jest taki korytarz. Na ścianie widnieje napis królikom wstęp wzbroniony. Okej. Na ścianie, na podłodze leży mnóstwo puszek po sprayu oraz drewniany stolik. Na ścianie widnieje napis kocham boksa, że pudełka czy ten sport. Na ścianie widnieje napis nigdy więcej zasad. Tego chyba nie umiem przetłumaczyć. Po prostu ktoś nie lubi zasad. I tyle. Pędzimy. Na górę. Ej, ej, chodź, chodź! Kto tam był? Kto ty jesteś? Halo. Kto ty jesteś? Jajeczko. Dobra. Ło, ale typ.
Sup, dude?
Kto to był? Czemu on ma pudło na sobie? Siema, ziom.
So you found my secret hideout, huh?
Znalazłeś moją tajną kryjówkę, co?
That's kinda impressive, not gonna lie.
Całkiem imponujące, nie będę kłamał.
But I'm gonna be real with you for a sec.
Ale będę w tym momencie szczery. Coś odnośnie ciebie wydaje się dziwne, koleś.
Something about you seems kinda weird, my dude. I don't want to judge or anything, but I've never seen a handy pal as pale-looking as you, dude.
Bez urazy, ale w życiu nie widziałem tak bladej rąsi kąsi jak ty.
I'm not Getting the vibes I normally get with all the other handy pals.
Brak czegoś ma reszta koleżków.
Did she run out of gloves or something?
Skończyły się jej rękawiczki, czy jak? Wiesz co?
You know what?
Mam dla ciebie wyzwanie, koleś.
I've got a little challenge for you, Mike. We're actually starting a competition in just a couple of minutes.
Akurat zaczynamy zawody za kilka minut.
So, if you win the competition, you'll earn my trust.
Więc jeśli je wygrasz, zdobędziesz moje zaufanie.
Sounds good?
Brzmi spoko. No.
Awesome, dude!
Pytę, typie.
Let's get this party started.
Komu w drogę temu?
Wait, I almost forgot.
Chwila, prawie bym zapomniał.
Name's Boxers.
Nazywam się Boxers.
<laughs> All right, time to go.
<laughs> Dobra, czas na nas. Ale to było z Digital. Okej, nie umiem tego powiedzieć. Na dworze zaczyna się ściemniać. A Rąsie Pońsie zaczynają się niepokoić. Drzwi do chatki dłuższego czasu pozostają zamknięte. Co tam się dzieje? No właśnie.
Just to reiterate,
Żeby była jasność. Co on coś przechlapał, przerąbał, czy jak?
if one of y'all gets past that labyrinth,
Jeśli któryś z was wejdzie do tego labiryntu, nie będzie już tutaj tak przyjemnie.
things are not going to go well round here. Understand?
Zrozumiano?
Your actions will put all your pals at risk.
Twoje poczynania narażają twoich kumpli na niebezpieczeństwo.
So don't even think of going down there again.
Więc nawet nie myśl o tym, żeby ponownie tam schodzić.
Ah, look at the time.
Oj, jak późno!
My little handy pals have been waiting hours now.
Moje małe rąsie pąsie czekały na zewnątrz godzinami.
I'm sorry for making y'all wait so long.
Wybaczcie, że musiałyście tyle czekać.
I'm going to head home now, but you should all take a nap.
Wracam do domu i sugeruję wam wszystkim się zdrzemnąć.
Especially you, number 8.
Zwłaszcza tobie, numerze 8. Aha. No okej. I no i jak? Po co tam? Oj. Czemu on dalej nie śpi? Co on miał z nią koszmary? Nie, on gdzieś ma zamiar uciec. Może znowu tam gdzieś, o czym mówiła Sky. No okej. I... O nie! O nie!
Well, look who it is.
A kogo my tu mamy?
The one and only number 8.
Jedyny w swoim rodzaju numer 8.
Sneaking out again, are we?
Znów się wymykamy, co?
Seems like you don't understand the severity of this situation.
Chyba nie do końca rozumiesz powagi zaistniałej sytuacji.
Do I have to teach you some manners?
Mam nauczyć cię manier?
I'll take that as a yes.
Uznam to za zgodę. Co? A co ona z nim zrobi? Ona z Venomem, czy jak? Ty, nie! Ej. To ona go zabije? Czy... No chyba już było widać, co się stało z nim. Oj.
Pikun Games. I dopiero teraz się zaczyna gra? Sorry, ostatnio jakoś kicham, nie wiem czemu. No tak, dopiero teraz się zaczyna gra The Bunny Graveyard. Wcześniej graliśmy w The Bunny Garden. No okej, i co?
Well,
Wiesz, myślałam, że to miejsce może jechać szybciej.
I forgot how slow this thing really is.
Że ta winda.
Anyway, I don't want to spoil the fun, but I wanted to ask.
Tak czy inaczej, nie chcę psuć zabawy, ale mam pytanie.
Have you ever, like, fought someone before?
Ty kiedykolwiek biłeś się z kimś? W szkole tak, w grach nie. Starałam się, ale uznajmy, że tak.
Oh, nice.
O, kozak!
Guess you're ready for what's coming then.
Widzę, że jesteś gotowy na to, co na ciebie czeka.
<laughs>
Okej. Tu będziemy się bić? To dlaczego tam na ścianie było napisane kocham boksa?
Oh.
No.
Looks like we're here.
Jesteśmy na miejscu. To czemu ta winda się dalej rusza? Nie wiadomo. Więc tak.
All right.
W porządku.
Let's go to the training room.
Chodźmy do sali treningowej.
Okay, little dude.
Witam. Okej, ziomuś.
Here's how this is gonna go.
Oto jak będzie przebiegać.
So, here's the thing.
W tym rzecz.
This is actually a fighting competition.
Mamy tutaj zawody bokserskie.
Pretty cool, right?
Całkiem w porządku, nie?
This is what our fighters look like.
Tak wyglądają nasi pięściarze.
These are, well, the hands, and this is the head.
To są rzecz jasna ręce. A to jest głowa. Wow, odkrycie Ameryki. Naprawdę. <laughs>
When you're in the ring,
Będąc na ringu,
your objective will be to hit the head.
twoim zadaniem będzie w nią trafić.
If you punch their head off, you win.
Jeśli strącisz im głowę, wygrywasz. Ale
However, these fighters know what they're doing.
ci zawodnicy znają się na rzeczy.
The hands and the head work together as a team.
Głowa i ręce pracują wspólnie jak drużyna.
So punching their head off won't be as easy as you think.
Strącenie im głów nie będzie takie proste, jak myślisz,
Because you'll need to watch out for their punches too.
ponieważ musisz również uważać na ich ciosy.
<laughs> If you beat all of our fighters tonight, you get to stay here with us.
Jeżeli pokonasz wszystkich zawodników, będziesz mógł z nami zostać.
And if you lose, you get kicked out.
A jak przegrasz, wykopiemy cię.
Now that you know all of that,
Teraz, kiedy to wszystko wiesz,
how about you show little Stuart over here what you got?
może pokażesz małemu Stewartowi, co umiesz.
Don't worry, he'll be fine.
Nie przejmuj się, nic mu nie będzie. Okej. Czyli trening bokserski pierwszy to jest D i A. A, to jest unik. Okej. Enter to walić.
Space to... Na pewno to jest blok, nie ma, bo tak to nie można chyba bić. To by musiał być jakiś ult do ładowania, ale tutaj nie ma pewnie ultów. Okej, ty się tym dodżujesz. Sprawdźmy spację, co tutaj będzie walił. No tak, to jest blok. Walić, walić, walić. Wow. Ej. Przecież to jest za łatwe. Halo. Wow, ale trudne.
Well,
No,
looks like you're taking this seriously, my dude.
Widzę, że się z tym nie potyczkujesz, koleś.
Guess you're ready for the real deal now.
Chyba jesteś gotowy na prawdziwą walkę.
Meet me at the planning room.
Spotkajmy się w sali konferencyjnej, hehe. I moglibyśmy w tym miejscu zakończyć ten odcinek i zacznijmy w następnym, jeszcze dzisiaj. Więc i mam nadzieję, że się podobało. Oczywiście dalej proszę, żebyście zasubskrybowali i dali łapkę w górę. Jak chcecie, to wejdźcie na kanał Luśka i Majka, tam będą dwa odcinki fajne, zobaczcie sobie, jak chcecie, też tam zostawcie suba i łapkę w górę. Jeśli chcecie kupić tą grę, to tak wejdźcie na Steama w lato lub w zimę, albo wejdźcie na, jak to się nazywało? Dzisiaj nie pamiętam, w następnym odcinku wam powiem. No i ja mam nadzieję, że się podobało. No i pa pa!